Witam, z tej strony Jaku, zapraszam was na kolejny odcinek serii Tomb Raider. No i cóż, jak pamiętacie, w poprzednim odcinku tutaj bieżący cel nam się zbugował. Nie mogliśmy tym trybuszem strzelać, bo co chwilę wróg nas strzelał z łuku. Więc mam nadzieję, że teraz tego problemu nie będzie. Też cofnąłem się do sklepu. Za momenty kupiłem sobie te ulepszenie poziomu czwartego i też kupiłem tę umiejętność no, ulepszona chmura, bo i tak już nie mamy za bardzo co tutaj z umiejętnościami kombinować. Ulepszyłem sobie łuk, chyba bodajże na maksa, z którego korzystam, ja nie mówię o innych. Pistolet. No, karabinu mi się nie udało ulepszyć. Tutaj skóry mi zabrakło. No to raczej już nie będziemy polować już pod koniec gry. Strzelba jest na maksa. Czekan też. I torbę na graty również. Wezmę sobie łyka kawy. Zrobimy podejście numer 2. Mam nadzieję, że teraz wszystko będzie cacy. Okej, żeby tu zejść po prostu i nie zginąć. A, dobra, weźmy te deski już. Dobra. No już nas strzelają. No i trafiłem go. A, i skóry też dają? A to można było farmić te skóry na tych wrogach. A Lara, no, złap się tego. Dobra, udało się. <clears throat> Lepiej też więcej tych strzał, jak jest taka możliwość. Ale cyk teraz na górę. Tu mi zostało tylko... Tak, to wyzwania. Tu już wszystko się zgadza.
Kończymy go. Dobra, i mam nadzieję, że tutaj nic się nie zbuguje, nie zepsuje. Czekajcie, muszę na górę wejść. Chodź, kolego. O! Kolejny punkt wleciał, ale numer.
Muszę wyważyć bramę.
Mam nadzieję, że teraz już będzie wszystko git. Dobra, super, wszystko działa. Kurczę, nie ma celownika żadnego.
Dobrze. Teraz muszę wystrzelić.
Nie wiem, które wieże mogę stąd podpalić, bo tam jest jeszcze drugi. Jeszcze raz. Bingo. Tamtego nie sięgnę. Nie ma takiej możliwości, żebym go sięgnął. Chociaż wiecie co, spróbujmy, bo później nie będzie odwrotu. A jednak, patrzcie. O, tego to się nie spodziewałem. Dobrze, że sprawdziłem. Okej, tu mamy następny. Zobaczcie, taka stara machina, jak ona kiedyś musiała być skuteczna. Jaki to miało zasięg w ogóle, nie? Dobra, został nam ostatni. Czyli to już tamten daleko, którego już nie sięgniemy. Więc walimy w bramę.
Dobra. Bingo. Nie, nie, Lara, wychodzimy stąd.
Udało się.
Nie, chcę wyjść, Lara. Dobra. Co, znowu wrogowie będą? Coś tu słychać. Pewnie na górze. Teraz bardzo istotną rzeczą jest się właśnie oglądać za tymi posągami właśnie, żeby je zniszczyć.
Widać tu uszkodzenia konstrukcyjne. To z pewnością skutki bitwy. Jednak większa część miasta przetrwała.
Laro, prawie cię straciłem jeszcze zanim pierwszy raz wziąłem cię na ręce. Ty jednak walczyłaś pełna determinacji, aby żyć, oddychać, zacisnąć małe piąstki i obudzić cały szpital krzykiem. To był najwspanialszy dźwięk, jaki w życiu słyszałem. Gdy wróciłem do domu tej mroźnej nocy, usmażyłem sobie stek. Potem wypiłem pół butelki whisky, próbowałem zrobić karple z rakiet tenisowych, a w końcu zasnąłem razem z kotem. Byłem taki szczęśliwy.
Słyszałam tę historię z 10 razy i chętnie wysłuchałabym jej kolejne 10. Szkoda, że ta radość nie mogła trwać wiecznie. Szkoda, że nie mieliśmy więcej czasu.
No niestety. Co tam się świeci? <clears throat> Ja tu już nic nie zrobimy. No właśnie, tu już nic nie zrobimy. Potrzebuję tej skóry jeszcze sporo. Dobra. No nic, to trzeba poniszczyć te posągi. Szczelba jest na to najlepsza.
To będzie trzeba rozwalić na pewno. A, mamy jeszcze fresk.
Na tym fresku oddano cześć poległym w bitwie oraz tym, którzy zmarli później nękani chorobami i głodem.
Te posągi są też na górze może? Chyba nie. Bo tutaj nic nie ma. Musimy iść tutaj, ale... Najpierw pójdziemy sobie tutaj. Bo jak pójdziemy tam, to pojawi się pewnie jakaś scenka i już nic nie będziemy mogli pewnie zrobić zbytnio. A to podpalić jednak trzeba, tak? Nie, co jest? Strzelbą? Ty patrzcie, nie mogę nic zrobić z tym. No bo chyba jednak trzeba iść tędy chyba. Jakieś nowe strzały? O, przebijające. Okej, to spoko, to się na pewno przyda. Kurczę, nie mogę trafić.
No, bo was wręcz załatwimy. Wow, sporo was tutaj, koledzy. Wszyscy?
Jestem blisko. Komnata dusz znajduje się za tą bramą. Muszę tylko znaleźć inny trebusz.
A trebusz, a ja mówiłem inaczej jakoś. No, mniejsza o to, wiadomo, o co chodzi. Tego nie mogę. Pokażcie, co też tam tutaj zostało? Dwa artefakty. Okej, żeby tego nie pominąć. Tu coś będzie ukryte? Nie, tu raczej nic nie ma. Mogę to otworzyć?
Nie masz dużo czasu, Laro. Musisz dotrzeć do źródła przed nimi.
Nic już więcej nie zdziałasz. Znajdź bezpieczne miejsce.
Nie ma mowy. Potrzebujesz nas tak samo jak my ciebie. Razem możemy przetrwać. Osobno tylko zginąć. Idź.
No, w sumie coś w tym jest. O, tutaj nic nie widzę na razie tych artefaktów. Serio nie możesz tego tu wbić? Przecież mogłabyś podskoczyć w sumie i to... Coś na pewno będzie.
Patrzcie, jest faktycznie artefakt.
Drewniany relief. Chyba przedstawia proroka z Kitieżu. Jest mocno wytarty i zniszczony. Tego nie wykonano z miejscowego drewna. Chyba słowo proroka zaczęło zataczać szersze kręgi.
Dobrze, że tutaj się udaliśmy, bo byśmy to pominęli. A ja coś tak czułem właśnie, że coś tutaj będzie. Okej, tu raczej będziemy... To jest chyba raczej droga powrotna. Ta musi być tutaj. Teraz to możemy rozwalić od tej strony. O, mały włos. Dobra, co my tutaj mamy? Ten lód trzeba skrócić, to na pewno. O, mapa. Dokumenty i freski. No to akurat już nam to jest niepotrzebne, bo... Patrzcie. No ale nie było mowy o artefaktach. A jednak jest tutaj. Czyli ominąłem go. Tak? No to nieźle. Teraz musimy to skoczyć. Ładnie. Subcio. A chyba raczej tu nic nie będzie. A po co jest to?
Wciąż mogę obracać trebuszem.
Czekajcie.
Może to pomoże mi się tam dostać.
Niby w sumie nie muszę tam iść, ale ciekawi mnie to. No, po prostu surowce, ale po co jest ta... To z liną? Nie wiem, dobra, nieważne. To się później... A czekajcie właśnie, bo ja muszę to zablokować. Muszę to... On jest tutaj nieuruchomiony czymś. Przytegowany jest. Teraz już wiem, trzeba to też szarpnąć nim, żeby to wyrwać. No właśnie.
Udało się. Teraz czas wyważyć bramę.
Nie tak szybko, Lara, bo tu jeszcze mamy sygnał do zapalenia. Albo odcelowania. Jeszcze raz. Bingo, wyzwanie zaliczone. Jest i trójca.
Już prawie. Jeszcze jeden strzał.
Okej, czy musimy iść do następnego Tadeusza? Nie tak szybko. Byśmy spadli. To nie byłoby raczej przyjemne. Dobra. Wow, i co teraz? Do góry? Dobra, no to wychodzi tak, że dobrze to wyczułem, że trzeba skoczyć na górę.
A ten z kolei przymarznięty. A to jak z niego strzelali, ja się pytam. Dziwne. Dobra. Czekajcie, co mam tu zrobić?
Armie mongolskie zostały pogrzebane pod lodem, zanim mogły napaść główne miasto.
Dobra, wiecie co, to już trochę będzie roboty. A już trochę czas jest ponad stan, niż oczekiwałem, a zależy mi na tym, żeby filmiki były krótkie, bo wtedy szybciej wlatują. Dobra, więc ja wam dziękuję za oglądanie i myślę, że w następnym odcinku chyba już zakończymy główną fabułę i nagram jeszcze ten dodatek. Także dzięki za oglądanie i na razie i cześć.